Bardzo często, kiedy myślimy o świętym Józefie, możemy wyobrazić go sobie tak, jak na niektórych obrazach, czyli mężczyźnie, może troszkę już starszym, z jakimiś narzędziami w ręku, z lilią w ręku. Mamy takie sceny, kiedy Józef opiekuje się Jezusem, kiedy uczy go przy tej stolarni, jakiejś takiej pracy. Bardzo często Józef nam się kojarzy z takimi scenami, jako osoba opanowana, jako osoba taka bardzo spokojna, stonowana, która opiekuje się Maryją i Jezusem. Jednak kiedy patrzymy na Słowo Boże, kiedy wczytujemy się w teksty związane ze świętym Józefem, widzimy postać, której sypią się wszystkie plany. Widzimy postać, która ma ciągle pod górkę, która przeżywa bardzo dużo stresu przy okazji tych wszystkich sytuacji i być może która ma wiele przepłakanych nocy, wiele może nieprzespanych nocy, w których boi się o przyszłość swoją i swojej rodziny. Zobaczcie, którą scenę z Józefem byśmy nie przeczytali w Ewangelii. Józef ciągle ma pod górkę. Chce wejść w związek małżeński z Maryją. Wszystko już jest zaplanowane. Wchodzą w pierwsze etapy zaślubin. Wydaje się, że będzie pięknie. Józef ma plany, założy rodzinę, będzie miał może liczne potomstwo, będą mieli swój dom. I nagle dramat. Maria jest w ciąży, nie wiadomo z kim. Józef, czytamy, że jest sprawiedliwy, ale tak naprawdę, gdyby dokładnie chciał zachować taką żydowską sprawiedliwość, no to powinien tą Maryję wydać z tą sytuacją, powinien pójść przed sąd, powinien, powinni osądzić Maryję za takie zniesławienie. Być może nawet by została ukamienowana. Więc wszystko się wali. Józef nie wie, co ma zrobić. Spotyka go bardzo trudna sytuacja. Potem, kiedy wydaje się, że no wszystko pomału już się jakoś układa, Józef spotyka się z aniołem, do tego wrócimy. Nagle widzimy, że w momencie, gdy dziecko ma się urodzić, nie ma gdzie. Józef jako ojciec, jako głowa rodziny, jako mąż Maryi nie jest w stanie znaleźć dachu nad głową dla swojej małżonki w Betlejem, po to, żeby godnie to dziecko mogła urodzić. Znowu jako mężczyzna, jako ktoś, kto ma swoje zasady, no odnosi ogromną porażkę. Jego żona musi rodzić w jakiejś stajni, w jakimś żłobie, z jakimiś innymi zwierzętami w bardzo nietypowych warunkach.
W końcu dziecko się rodzi, zaczyna rosnąć i już wydaje się, że będzie spokój. Wydaje się, że życie się ułoży. I nagle Józef znowu musi zmienić plany. Musi uciekać do Egiptu przed Herodem, bo taki głos usłyszał. Musi żyć na obczyźnie, musi na nowo ułożyć życie swoje i swojej rodziny. Zobaczcie, jakie to jest straszne. Czasem na to nie patrzymy z takiej strony. Józef przeżywa tak wiele trudu. Dlaczego Pan Bóg wobec osoby sprawiedliwej, to znaczy biblijnie sprawiedliwej, więc tej miłej temu Bogu, tej osoby, która naprawdę żyje w sposób prawy, której, która wypełnia wolę Bożą, dlaczego Bóg pozwala na taki trud? Ponieważ chce nam przez osobę świętego Józefa pokazać, że ten trud rozwija nasze serce, że ten trud staje się pewnym kanałem niezwykłego przepływu Bożej łaski, w którym dzięki temu trudowi relacja z Bogiem naprawdę może wzrastać. Ten trud może niezwykle hartować naszego ducha. Papież Franciszek w liście apostolskim Patris Corde, wydanym kilka lat temu, mówi, że święty Józef jest tym, który zagrożenia potrafi przekuć na szansę. Jest tym, który zagrożenia potrafi przekuć na szansę. Bardzo spodobało mi się to sformułowanie. Ono jest niezwykłe. Każdy trud możemy uznać jako za porażkę, jako za przegraną, ale możemy też uznać to za szansę. Wszystko zależy od tego, co z tym zrobimy. Psychologia powie, że tak naprawdę w naszym życiu nie ma czegoś takiego jak porażka, są tylko pewne doświadczenia, a od każdego z nas zależy, jak my je zinterpretujemy. Gdy przełożymy to na naszą wiarę, powiedzielibyśmy, że są doświadczenia, nie ma porażek, ale od każdego z nas zależy, czy my te doświadczenia oddamy w ręce Boga. Aby, abyśmy mogli zinterpretować je w świetle Ewangelii, w świetle tego, jak patrzy na tę sytuację Bóg, czy my jesteśmy w stanie te wszystkie trudy, ludzkie porażki, trudne doświadczenia złożyć w ręce Boga. Dopiero wtedy z przegranej mogą one stać się niezwykłą szansą na doświadczenie zwycięstwa, szansą na rozwój, na wyjście z kryzysu, na wejście w zupełnie inny poziom wiary, bliskości. Wielokrotnie święci o tym pokaz- święci o tym pisali, mówili, że te największe doświadczenia porażki, takiej po ludzku z naszej perspektywy, mogą być momentem najbardziej wzniosłym, no bo przecież sam Jezus tego dokonał.
Kiedyś zachwyciło mnie to, co powiedziała święta Teresa z Avila w jednym ze swoich tekstów, że, że człowiek po doświadczeniu grzechu może przybliżyć się do Boga jeszcze bardziej niż jeszcze przed tym doświadczeniem. Można powiedzieć, halo, jak to? No doświadczenie grzechu nas oddala jeszcze bardziej od Boga. Ale Teresa mówi, jeśli taki człowiek żyje sobie jakoś z Bogiem, ale może w takim trochę letargu, nagle upadnie i zrozumie swój upadek, zrozumie, jak bardzo zgrzeszył, jak bardzo zawiódł Boga, który jest czystą miłością, i wzbudzi w sobie żal doskonały i przybiegnie szybko do tego Boga, żeby się pojednać, to może wpaść z taką miłością w ramiona Ojca, że potem dalej w kolejnych dniach, miesiącach będzie jeszcze bliżej Niego niż przed tą sytuacją grzechu. Jakie to jest niezwykłe, że Bóg nawet najtrudniejszą sytuację, nawet największy upadek potrafi przemienić na sytuację wielkiego zwycięstwa. Ile jest takich sytuacji w naszym życiu? Zobaczcie w ogóle dzisiaj, w dzisiejszych czasach, jak człowiek łatwo się poddaje. Jak jesteśmy uczeni, że już wejście w jakieś doświadczenie porażki albo prawdopodobnej porażki jest naj, najgorszym czymś, co może nas spotkać. Tylko sukces, tylko zwycięstwo, tylko rozwój, tylko bezproblemowość pewna, tylko utrzymanie, dostatek, pokój. To ma być w naszym życiu. Żadna porażka, żaden kryzys, żaden trud. A jeśli tylko on się zaczyna, to my się wycofujemy, rozwodzimy, rozchodzimy i tym podobne. Zobaczcie, nie tego uczy nas Bóg. Bóg chce pokazywać przez świętego Józefa, że co by cię nie spotkało, Bóg zna rozwiązanie. Pamiętam kiedyś taką sytuację, kiedy byłem na pewnych rekolekcjach jeszcze przed seminarium. Byliśmy z naszą wspólnotą cały tydzień i pewnego dnia, gdzieś tam w jakichś rozmowach z animatorami, przy kawie, przy takiej ogólnej przerwie, coś powiedziałem tak do jednej osoby jakimś żartem. Ona tego nie zrozumiała, zinterpretowała to zupełnie inaczej. Nagle w ciągu kilku godzin po całej wspólnocie rozeszło się jakieś takie szemranie, że co chwilę dochodziło do mnie, że ja zrobiłem coś okropnego, że ta osoba teraz w ogóle gdzieś tam płacze, że to jest taka straszna sytuacja. Poszedłem do niej, próbowałem to rozwiązać, było jeszcze gorzej. Całą noc nie mogłem spać. Jesteśmy w połowie rekolekcji, jesteśmy jako wspólnota. I w pewnym momencie zrobiłem wszystko, co w mojej mocy po ludzku. Na, próbowałem rozwiązywać tą sytuację, wysyłać do tej osoby inne osoby. Nic nie zaradzało. W końcu mówię, ludzie, nie mam pojęcia, co zrobić. Ale myślę sobie, jejku, ja to próbuję rozwiązać cały czas po ludzku. Poszedłem do kaplicy, uklęknąłem i mówię, Jezu, Ja już nie wiem, co mam zrobić. Zrobiłem wszystko, co mogłem, jest tylko gorzej. Albo ty tę sytuację przemienisz na zwycięstwo, albo nie wiem, pakuję się i wyjeżdżam, bo widocznie jestem problemem dla całej grupy. I dosłownie w tym momencie, tuż po tej modlitwie, kiedy wyszedłem, w ciągu jednej godziny Bóg tak odkręcił całą sytuację, że nie dość, że udało się pojednać z tą osobą bardzo szybko i obie strony pokazały, że w ogóle nie chodziło o to, to jeszcze jakoś zeszło się tyle ludzi, że zaczęliśmy się modlić za siebie nawzajem i tak niezwykły sposób się pojednaliśmy, że końcówka rekolekcji była przepiękna. I zobaczyłem, jeny, jak człowiek na tysiące sposobów może, trochę tak jak Józef w tej trudnej sytuacji dzisiejszej Ewangelii, szukać rozwiązań, a wystarczy uchwycić się Bożego rozwiązania. I zwycięstwo przychodzi bardzo szybko. Dlaczego Józefowi to wychodzi? Dlaczego papież Franciszek może o nim powiedzieć, że on jest tym, który potrafi każde zagrożenie przekuć na szansę? Przecież on nie robi tego sam z siebie. On to robi, dlatego że on widzi, jak Boże obietnice się spełniają. On też się boi. Czytamy o tym co chwilę. On też ma duże wątpliwości. On nie reaguje w sposób wyidealizowany. Ale to, co robi Bóg, jest niesamowite. Niestety liturgia Kościoła nam to wyciągnęła, ale w tym fragmencie, który wysłuchaliśmy przed chwilą, w jego pod, pod koniec tego fragmentu są jeszcze dwa niezwykle ważne zdania. Ponieważ kiedy anioł mówi, że nie bój się, to dziecko się pocznie, nazwiesz je imieniem Jezus, ono wybawi Izraela, zaraz potem mówi, że dzieje się to wszystko, jak zapowiedział prorok Izajasz. I cytuję Izajasza. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emanuel, to znaczy Bóg z nami. Zobaczcie, Józef zaczyna rozumieć, anioł mu pokazuje: chłopie, to jest prorok Izajasz, czytasz to cały czas. Słuchasz tych fragmentów, znasz je na pamięć. Zobacz, tu jest podpis Boga. To, w czym dzisiaj uczestniczysz, to jest realizowanie się Bożego Słowa, więc nie musisz się martwić, że sytuacja wychodzi ci spod kontroli, bo Bogu nie wyszła. To jest kolejny krok Boży do wielkiego zwycięstwa, jakim jest zbawienie świata. To dlatego nasze trudy mogą stać się szansą.
Bo Bóg w każdym z tych trudów chce ci pokazać spokojnie. Tobie się wydaje, że jest ogromny chaos, ale w tej sytuacji jest tu podpis Boży. Nie musisz się bać. To jest kolejny krok, w którym Bóg chce objawić swoją moc. Nawet gdy dzisiaj chcemy się modlić o uzdrowienie, gdy doświadczamy różnych chorób, trudności, Bóg może powiedzieć: zobacz spokojnie. Nie musisz uciekać, jak chciał to zrobić Józef. Nie musisz już więcej się chować. Nie musisz już więcej się bać, ponieważ w Bożych oczach ta sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Cały swój trud, małżeński, zawodowy, prywatny, związany z walką z grzechem, z chorobą, nie musisz już przed nim uciekać. Tylko posłuchaj Bożego głosu i zobacz, jak Boże obietnice się wypełniają. To jest to, czego dzisiaj uczy nas święty Józef. A więc miejmy taki pokój w sercu, że choć metr przed tobą wydaje się, że jest przepaść, że jest ciemność, że już nic nie widzisz, to to jest nic dla Pana Boga. Nawet stajnia, nawet żłób może być miejscem, w którym narodzi się Zbawiciel świata. Więc nawet nasze serce, słabiutkie, dzisiaj może zalęknione, grzeszne, może być miejscem, w którym Bóg dokona niezwykłego przełomu. I niech święty Józef nam to wyprasza. Amen.